Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj oglądam Was już po raz szósty. Myślę, że ta seria fajnie się przyjęła. Dużo ludzi zainteresowało się tą serią, więc myślę, że będę ją kontynuował, ale jeszcze mam kilka niespodzianek dla Was. Może nie w tym filmie, ale mam bardzo dużo nowości dla Was, więc myślę, że musisz zostawić subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i łapeczka w górę. Ups. A więc pierwszy uczestnik, Filip Rojek. Filip, słuchaj, jak dla mnie, spoko, że chcesz szybko beatboxować i tak dalej, ale nie rób tego na siłę. Musisz wszystko luźno zrobić, bo widzę, że chcesz jak najszybciej to zrobić, ale nie do końca to wychodzi. Poćwicz trochę na spokojnie, żeby te dźwięki ci się ogarnęły w buzi i później już pójdzie jak spłatka. Ale dzięki za podesłanie filmu. Ciągły progres. Piuno. Uwaga, teraz będzie hit. Szymon Górka zrobił 5 dźwięków naraz, tak jak pisze. Sprawdźmy to. Wow. I tutaj mnie, Szymon, zaskoczyłeś. 5 dźwięków. No sztosik. Myślę, że bardzo efektowny, bo jest 5 dźwięków, więc za to plusik dla ciebie, za kreatywność przede wszystkim i pomysłowość. Ja jestem z ciebie dumny, Szymon. Piuno. Zobaczmy teraz następnego uczestnika, Emil Zawolik.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Budzi i to jest mój beatbox mordy.
Dziękuję, dobranoc.
Emil, myślę, że kozak, rytmikę tutaj trzymasz i tak dalej, ale te przejścia, nie możesz tak nagle przejść do innego rytmu, musisz to jakoś, wiesz, udoskonalić, czyli i wtedy przechodzisz do następnego przejścia. Ale tak, myślę, że sztosik, gang gang, szky, szky. Następny zawodnik, Kamil Bednarek.
Siemano.
Dzięki, Kamil. Słuchaj, ten basik to kocur, ale płynność u ciebie bitów siada. Bo jeśli chcesz przejść na drugi, to musisz, no niestety musisz używać tych przejść, żeby to ładnie, melodycznie wyglądało. Piątka dla ciebie. Ostatni już uczestnik, Adrian Perkowski.
Słuchaj Adrian, wszystko dobrze, wszystko dobrze, tylko moim zdaniem za dużo dźwięków. Za dużo dźwięków moim zdaniem, myślę, że jakbyś ograniczył się i zapętlał niektóre dźwięki, no to sztosik, ale i dodawanie dźwięków masz ogarnięte, i przejścia, i rytmikę, i jakieś paterny. Myślę, że będą z ciebie ludzie. Piona. Zbliżamy się powoli do końca odcinka. Jeśli chcesz być na kolejnym odcineczku, to no, musisz wysłać filmik, najlepiej z twarzą, bo tylko z twarzą wybieram, bo kto by chciał oglądać czarny ekran? No chyba nikt by nie chciał, tym bardziej, że by było trochę kontrowersji, bo czarny ekran, on mógł podłożyć głos, bla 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 bla. Tak więc jeśli Ci się spodobało, to zostaw łaperę w górę, będę się cieszył. Możesz napisać miły komentarz pod spodem dla zasięgu. Ja się z wami żegnam. Trzymaj się. Elo!
Fake flex.